Duster. Fajne auto. Dzień dobry. Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj wyjściowo, chociaż pogoda jakaś taka się zmienna zrobiła i znów wiatr się wzmaga, ale wyjściowo z bulwarów straceńskich w Bielsku Białej po naprawdę intensywnym tygodniu w pracy, który mocno, mocno niejako ograniczył moje zegarkowe hobby, nie, ale czas, jaki mogłem poświęcić zegarkom. Choć wszystko zaczęło się bardzo fajnie, bo od naszego lokalnego bielsko-bialskiego spotkania małego grona moich zegarkowych przyjaciół pod przewodnictwem naszego El Comandante, gdzie, jak to zwykle w takich momentach bywa, pojawiło się dużo ciekawych zegarków. Pojawiło się dużo ciekawych zegarków, ale show cały został skradziony zdecydowanie przez Hanarta właśnie, który jest nowym nabytkiem Leona i który jest rewelacyjnie fantastyczny, choć z mojej perspektywy, z perspektywy mojego nadgarstka nieco wizualnie duży. Co przyznam się szczerze, przyjąłem z delikatną ulgą, bo to jest tak ładny zegarek, że byłby potwornie kuszący. I nawet bym się zastanawiał, którego z moich czasomierzy mógłbym potencjalnie za Hanarta zamienić. Ja wiem, że jest też, choć stosunkowo trudno dostępna wersja 38 mm. Jak na razie na szczęście nie miałem okazji jej pomacać. Za to z tegoż oto właśnie spotkania wróciłem z kilkoma zegarkami. Przyniosłem kilka zegarków z różnej beczki. A dwa z nich to coś, co na kanale jakoś nieszczególnie się chyba do tej pory pojawiało, było to homary. Jeden z nich bardzo, bardzo taki bezpośredni i z Dalekiego Wschodu, a drugi też zza oceanu i nieco bardziej w tym swoim byciu homarem dyskretny, jednakże, no cóż, nie jest to w pełni oryginalny projekt. Co mam na myśli? Mam tutaj NTH i San Martina w towarzystwie całkiem ciekawej, czarnej, kwarcowej Alpiny. Z trzema zegarkami wypożyczonymi zwróciłem ze spotkania dwa homary, jeden taki dyskretny poniekąd, drugi taki in your face, bardzo wprost i właściwie rzecz biorąc dosłowny. No i Alpina, z którą to marką nie miałem wiele kontaktu, a jest to wersja budżetowa i zaskakująco ciekawa, jak ktoś szuka lotnika kwarcowego ze Swiss Made na tarczy, a jednocześnie nie odstrasza go stosunkowo duży rozmiar tego zegarka. Pożyczyłem te zegarki, żeby się do nich troszeczkę przymierzyć, żeby sobie je pooglądać, szczególnie San Martina w jego najnowszej rewizji i wypuście, jak to teraz u kolegów Chińczyków wygląda z jakością. Spoiler, z jakością wygląda coraz lepiej, wręcz już nieprzyzwoicie dobrze, jak na cenę, za którą jest to sprzedawane. Szkoda, że tutaj nie powstają oryginalne designy, które miałyby jakiś polot, jakiś własny pomysł.
NTH. NTH jest w naszej, nazwijmy to zegarkowej rodzinie jakiś czas, bo Leon tego mikrobrandowego nurka zdobył już kilka lat temu. Był to zawsze mikrobrand, który był drogi, odbiegał od średniej już tych w momencie zakupu, a był przynajmniej z 2 razy droższy od innych propozycji mikrobrandowych. I wziąłem go po to, żeby zobaczyć i popatrzeć i przymierzyć, jak się trzyma po tych latach względem tego wszystkiego, co miałem okazję przez swoje ręce i przez swój nadgarstek przepuścić. Taka zwariowana trójka, z którą wróciłem ze spotkania do domu, dzięki czemu znowuż mogę coś pomacać i coś obejrzeć, niekoniecznie od razu to kupując. Zalety posiadania zegarkowych przyjaciół. Chciałem pomacać, chciałem poprzemierzać, chciałem obejrzeć, chciałem poznać. Jeżeli chodzi o Alpinę, to mam ku temu okazję. Zdałem sobie właśnie sprawę, że ja chyba nigdy nie odnosiłem się do tematu homarów na kanale i do mojego osobistego zupełnie stosunku do tego typu tworów. Nie jestem ekstremistą. Tak długo jak zegarki nie naruszają patentów, nie naruszają zastrzeżonych wzorców, nie naruszają zastrzeżonego logo i nie są takimi pełnymi podróbkami, które udają w pełni, łącznie z nazwą zegarki, czyli nie łamią prawa, to ja nie traktuję tego jako coś, czego nie można mieć. Traktuję wiele z tych rozwiązań, które są kopiami jeden do jednego, jako troszeczkę nieeleganckie. Choć przyznam się, że w mojej podróży zegarkowej też trochę chińskich homarów miałem, choćby tego powodu, żeby zobaczyć, jak dany zegarek się sprawuje, jaki klimat potencjalnie oryginalny zegarek, na który w danym momencie nie mogłem sobie pozwolić, mógłby mi dać. Przeszły przez moje ręce homary Rolexa Explorera jedynki, Explorera dwójki bodajże od Tiger Concepta. Miałem z firmy Alpha Rolexa, a la Rolexa Daytona na chińskim werku ST19. Zresztą fantastyczny zegarek, fajny w takim klimacie tej Daytony nazywanej potocznie Paul Newman, właśnie historycznej, która jest zegarkiem z perspektywy normalnego kolekcjonera zupełnie nieosiągalnym, a chciałem zobaczyć ten klimat i było to fajne doświadczenie. Pewnie jeszcze kilka innych się przewinęło. Spotkanie z homarami sprawiło też, jak gdyby utwardziło mnie w przekonaniu, że mogę mieć i powinienem mieć w kolekcji Speediego i Speediego w kolekcji mam. Także dla wszystkich tego typu rzeczy, które nie łamią prawa według mnie, gdzieś tam jest miejsce, choć takie pełne, pełne kopie jeden do jednego zdecydowanie są mniej eleganckie.
Warto też oddać, że takie marki jak chociażby San Martin mają w swojej ofercie takie zegarki, które nie występują jeden do jednego w ofercie tych oryginalnych producentów. San Martin ma ciekawego nurka w brązie, stylizowanego na 62 masa od Seiko, który jest wykonany fantastycznie, miałem go okazję pomacać, no i czegoś takiego od Seiko nie można dostać, nawet gdyby się bardzo chciało, bo taki zegarek nigdy nie istniał. I to są takie miejsca, gdzie już można się zastanawiać, czy ten brak elegancji już znika i dostajemy coś ekstra, czego nie możemy oczekiwać od oryginalnego brandu. W każdym bądź razie jakoś dramatycznie nie polecam tych kopii jeden do jednego, ale też jeżeli nie łamią prawa, to nie mniej jest, że tak powiem, jakoś dramatycznie je odrzucać. Ale to nie wszystko. A propos Dalekiego Wschodu. A propos dalekich Chin, bo właśnie stamtąd kilka dni temu odebrałem bransoletę, którą zamówiłem, myśląc właśnie o moim Longinie Spiricie Chrono. Longinie Spiricie Chrono, do którego mam oryginalną bransoletę, na której go kupiłem, jednak ze względu na jej charakter, na endlinki w wersji męskiej, staje się ten zegarek w tamtym anturażu oryginalno-bransoletowym dla mnie po prostu za duży. Czasami lubię zrzucić zegarek ze skórzanego paska i założyć na jakiś metal i szukam cały czas jakiegoś najlepszego rozwiązania. Tym razem postawiłem na niezbyt drogą, rzekłbym nawet budżetową bransoletę stylizowaną nieco na pasek, która pochodzi z Chin, wyposażoną w taki sobie mechanizm zamykania a la klamra znana z pasków Omegi i muszę powiedzieć, że mi się to całkiem, całkiem spodobało. Spodobało mi się, choć wzbudziło różne reakcje, gdy pokazałem zegarek na zdjęciach na czasoholikach, od takich, że jest fajnie i spoko, aż po takie, że powinno być to prawnie zakazane. Na szczęście, a przynajmniej według mojej najlepszej wiedzy, prawo jeszcze mi nie limituje możliwości używania tej bransolety, czy też tej paskobransolety, więc pozwolę sobie jeszcze z tych możliwości korzystać jak na razie i go sobie tak noszę i sprawia mi to frajdę. Szczególnie biorąc pod uwagę, że całość bransolety kosztowała mniej niż 50 zł, a wykonana jest całkiem fajnie, a przynajmniej takie robi pierwsze wrażenie.
Tak mnie jeszcze naszło, bo jak widzicie, to taki odcinek, w którym chyba rozładowuję emocje i chciałem się po prostu z Wami znowuż wizualnie i troszeczkę tak internetowo spotkać, więc jest bez scenariusza i dzielę się tym wszystkim, co się działo zegarkowo i koło zegarkowo. Jak wspominałem przed chwilą o bransolecie, to naszła mnie jeszcze taka refleksja i chciałem Was zapytać o coś, zapytać o Wasze doświadczenia albo Wasz punkt widzenia na to, bo mam takie moje spostrzeżenie, które podąża za mną już jakiś czas a propos naszego internetu i tego lokalnego polskiego, i takiego szerokiego. Za każdym razem, kiedy pokazuję coś zdjęciowo na szeroko pojętych grupach internetowych, zegarkowych, dostrzegam pewną rozbieżność albo dwa rodzaje podejścia. Gdy robię to na grupach międzynarodowych, tych angielskojęzycznych, to zazwyczaj ludzie piszą w komentarzach, jeżeli coś się im podoba. Zauważyłem, że u nas, przynajmniej takie jest moje odczucie, ludzie piszą wtedy, kiedy coś im się nie podoba i uważają, że trzeba gdyby to zaznaczyć. Zastanawiam się, czy to jest tylko moje spostrzeżenie, czy może podzielacie taki pogląd albo macie podobne. Podzielcie się proszę w komentarzach niżej, czy też tak to widzicie, albo może po prostu mam skrzywioną percepcję w jakiejś tam sytuacji. W każdym bądź razie, gdyby nie te grupy, gdyby nie ta możliwość spotkania z zegarkowymi przyjaciółmi i spotkania się z wami wszystkimi ten wideotransmisyjny sposób, to muszę powiedzieć, że to hobby dużo by, dużo by straciło. Warto szukać ludzi, z którymi można to hobby dzielić nie tylko na kanwie tej naszej cyfrowej rzeczywistości w internecie, ale też rozglądajcie się wokoło za lokalnymi wariatami. Organizujcie małe grupy, spotykajcie się, bo naprawdę można pomacać różne zegarki, można poznać fantastycznych ludzi, można zawiązać świetne przyjaźnie. No i wtedy mamy ten benefit, że czasami możemy coś przymierzyć, a nawet pożyczyć i ponosić, nie wydając zupełnie pieniędzy. A bywają to zegarki z całego spektrum cenowego, pomysłowego, koncepcyjnego i to jest coś, co mnie cieszy. Dzisiejszy film cały filmował dla mnie mój syn Tymek, za co mu serdecznie dziękuję. Zobaczymy, jak to wyjdzie przy montażu, czy się udało, bo jest to moja przepustka poniekąd, żeby spędzić czas z synem, który staje się już nastolatkiem i pewnie tego czasu dla Podstarzałego i pewnie z tej perspektywy nudnego ojca nie będzie znajdował już wiele. W każdym bądź razie, takie przegadane trochę o wszystkim, trochę o niczym na dzisiaj, a jak wszystko dobrze pójdzie, za bardzo małą chwilę, żeby nie powiedzieć, że to można liczyć w godzinach, powinien pojawić się też film o Varioversa. Fajnym zegarku, który przekonał mnie do siebie bardzo mocno, mimo tego, że jest podwójnie kwarcowy. Cóż, dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.